Dzień dobry, znajdujemy się na ulicy Kamiennej. Ze mną jest wicestarosta powiatu wschowskiego pan Wojciech Kuryło.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Ulica Kamienna niedługo zmieni swoje oblicze. Znana chyba jest wszystkim mieszkańcom, trudno przejezdna, mnóstwo dziur, ale starostwo powiatowe ma rozwiązanie. Znajdujemy się teraz w miejscu, gdzie niedługo powstaną parkingi. Jak ta część drogi Kamiennej będzie wyglądała?
Dokładnie tak, panie redaktorze. Tak jak pan powiedział, do 15 października tego roku oblicze ulicy Kamiennej ulegnie gruntownej zmianie, jeśli tak mogę powiedzieć. Panie redaktorze, w miejscu, w którym się obecnie znajdujemy, będzie zlokalizowanych 90 parkingów. Rozmawiamy tutaj, jesteśmy po lewej stronie, po prawej stronie. Powstanie 90 miejsc parkingowych, które bardzo mocno pomogą w rozwiązaniu problemów właścicieli pobliskiego osiedla, którzy nie mają po prostu gdzie parkować swoich pojazdów.
Czyli jednym słowem tutaj na wysokości garaży będzie część dla samochodów i po drugiej stronie również.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Rozmawiamy o lewej stronie i o prawej stronie miejsca, w którym się teraz znajdujemy.
Mhm. A między tymi parkingami od ulicy Wolsztyńskiej powstanie nowa droga.
Tak, powstanie nowa droga, nowa nawierzchnia. Rozmawiamy o prawie 600 metrach nowej nawierzchni.
Teraz w ostatni piątek starostwo powiatowe podpisało umowę z wojewodą lubuskim, pozyskało pieniądze z województwa lubuskiego. Na jaką kwotę?
Panie redaktorze, pozyskaliśmy prawie 830 tysięcy złotych. Całkowita wartość tego zadania, o którym rozmawiamy, czyli o rozbudowie ulicy Kamiennej, to jest 1 660 000, niespełna. Dofinansowanie z budżetu państwa to jest kwota niecałe 830 tysięcy złotych.
1 600 000 to jest cały koszt budowy tej drogi. Czy jeszcze poza powiatem jakieś jednostki będą partycypowały w kosztach?
1 660 000, panie redaktorze, czyli to jest dofinansowanie z budżetu państwa to jest 50%, czyli 830 tysięcy to jest nasz wkład jako wnioskodawcy, ale realizujemy inwestycje wspólnie z gminą Wschowa. Chciałbym też wspomnieć jeszcze o wkładzie przedsiębiorcy, pana Wójcika, który także dokłada się do naszej inwestycji.
No właśnie, bo to jest droga, która prowadzi od ulicy Wolsztyńskiej, ale ciągnie się aż do ulicy Polnej. A po drodze właśnie mijamy przedsiębiorstwo pana Wójcika oraz spółdzielnię mieszkaniową. Rozumiem, że mieszkańcy, którzy korzystali z tej drogi, do tej pory wnioskowali często o to, aby w końcu coś z tą drogą zrobić.
Oczywiście, dokładnie, dokładnie tak, panie redaktorze, wsłuchując się Prośby, głosy mieszkańców, między innymi tutaj bloku przy ulicy Wolsztyńskiej bodajże 12, po rozmowach z zarządem spółdzielni mieszkaniowej, po rozmowach z właścicielem firmy, z panem Wójcikiem, stwierdziliśmy, że sytuacja jest na tyle poważna i stan tej drogi jest naprawdę, naprawdę zły. Postanowiliśmy podjąć decyzję jako Zarząd Powiatu Wschowskiego o wystąpienie z wnioskiem, tak, złożenie wniosku o dofinansowanie rozbudowy ulicy Kamiennej.
O remoncie ulicy Kamiennej było już słychać w tamtym roku. Było wiadomo, że są zabezpieczone pieniądze. Starostwo o tym też przypominało, ale żeby ruszyły prace, potrzebnych było jeszcze kilka szczegółów, między innymi ta umowa podpisana w Gorzowie.
Dokładnie tak, panie redaktorze. Może jeszcze przed podpisaniem umowy 16 marca ogłosiliśmy już przetarg na przebudowę, rozbudowę ulicy Kamiennej, a 17, czyli w ubiegły piątek podpisaliśmy w Gorzowie Wielkopolskim w Urzędzie Wojewódzkim umowę na dofinansowanie realizacji tej jakże ważnej dla nas inwestycji.
I kiedy pana zdaniem te prace mogą się tutaj zacząć?
Panie redaktorze, do 30 marca czekamy na oferty przyszłych wykonawców i tak jak jest to w ogłoszeniu przetargowym, termin zakończenia prac 15 października bieżącego roku.
Czyli jeszcze w tym roku mieszkańcy będą mogli spokojnie korzystać z tej drogi już bez tej nawierzchni, którą dzisiaj widzimy.
Tak, oczywiście, oczywiście. Jeszcze w tym roku, panie redaktorze, po lewej stronie piękny chodnik, po prawej stronie chodnik z możliwością poruszania się rowerem. Dzień dobry, tak zwany ciąg pieszo-rowerowy, nowa nawierzchnia, czyli do końca roku zapewnimy użytkownikom ulicy Kamiennej nowe, komfortowe warunki.
To jeszcze tylko dopytam, żeby się upewnić i rozumiem, że na całej tej odległości od ulicy Wolsztyńskiej do ulicy Polnej po lewej stronie chodnik, a po prawej ciąg pieszo-rowerowy.
Dokładnie tak. Panie redaktorze, rozmawiamy prawie 600 metrów, dokładnie 572 metry.
Mhm.
Po lewej stronie chodnik dwumetrowy, tutaj będziemy po prawej 2,5 metra, tak zwany ciąg pieszo-rowerowy, nie możemy tego nazwać ścieżką rowerową, ale chodnik z możliwością poruszania się rowerami.
Zatem pilnie będziemy obserwować prace, jakie tutaj będą trwały i miejmy nadzieję, że w październiku będziemy korzystać już z tej drogi przygotowanej dla mieszkańców.
Mam taką nadzieję, panie redaktorze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję bardzo.